Stream Decka od Elgato chyba nikomu z Was nie muszę przedstawiać. To takie małe urządzonko mniej więcej tych rozmiarów, wyposażone w ekranik z 15 interaktywnymi i programowalnymi przyciskami, które z założenia miało być pomocą dla streamerów i na przykład ułatwiać im zmienianie scen w OBS-ie czy też sterowanie muzyką podczas transmisji na żywo. Wcześniej było to możliwe tylko za pomocą makr na klawiaturze lub też specjalnych aplikacji na telefon, które nierzadko były płatne i to niemało. Tak więc gdy Elgato na rynek wprowadziło swoje rozwiązanie, to błyskawicznie wyposażył się w nie każdy streamer, a i u osób pracujących w branży kreatywnej na biurku go nie zabrakło. Od tamtego momentu minęło już trochę czasu i rynek zdążył zweryfikować największe wady oraz zalety tego urządzenia, a także to, co można byłoby w nim poprawić. I tak się składa, że pewien producent z trójgłowym wężem w swoim logo przysłuchiwał się tym opiniom i obrał sobie za cel stworzenie czegoś swojego, lepszego niż Stream Deck. I tak udało im się. Cześć, witajcie, ja jestem Splash i w dzisiejszym materiale przyjrzymy się Stream Controllerowi od Razera. Razer Stream Controller trafia do nas zapakowany w niewielki czarno-zielony kartonik z designem typowym dla tego producenta. Po jego otwarciu naszym oczom od razu ukazuje się urządzenie w całej swojej okazałości. Pod nim trochę niepotrzebnej makulatury wraz z holograficznymi naklejkami, a na samym dnie opleciony kątowy przewód USB-C o długości 2 metrów oraz nóżka do opcjonalnego ustawienia sprzętu pod kątem. Razer Stream Controller tak naprawdę wcale nie do końca jest urządzeniem Razera, ponieważ przy jego tworzeniu nawiązali oni współpracę z firmą Loupedeck, odpowiedzialną za stworzenie m.in. Loupedecka Live, czyli takiego, można powiedzieć, Stream Decka na sterydach. Zamiast 15 programowalnych przycisków oferował on ich tylko 12, ale jego kartą przetargową było 6 wielofunkcyjnych potencjometrów znajdujących się wokół ekranu oraz 8 fizycznych przycisków umieszczonych pod nim. Generalnie od początku było to urządzenie kierowane do twórców, którzy z jego pomocą mogą efektywniej pracować w programach graficznych, czy też tych do montażu wideo, ale Razer dostrzegł w nim potencjał do wykorzystania przez streamerów, dokleił swoje logo i właśnie w ten sposób powstał Razer Stream Controller. Dosłownie jedyną różnicą, jaka dzieli Loupedecka Live od jego Razerowej wersji, to logo, które tutaj jest czarne i znajduje się na dolnej krawędzi, podczas gdy to w Loupedecku jest białe i umiejscowione u góry. Poza tym reszta jego konstrukcji, czyli zarówno obudowa, potencjometry, jak i fizyczne przyciski są wykonane z tworzywa sztucznego, ale oczywiście jak na Razera przystało, jest ono bardzo wysokiej jakości. Na tylnej krawędzi urządzenia umiejscowiony został port USB-C do komunikacji z komputerem, z kolei od spodu znajdziemy 4 gumowe nóżki dla lepszej przyczepności, naklejkę producenta, a także dwa otwory do zamocowania podpórki z zestawu. Ta z kolei już najlepszej jakości wcale nie jest, bo jest bardzo miękka, bardzo łatwo ją wygiąć w rękach i ponadto ma mocowanie na zatrzask, dzięki czemu za którymś razem, gdy będziemy ją przyczepiać, może nam się po prostu połamać. I mega bałem się o to w tym sprzęcie, także po prostu po zmontowaniu go on sobie stał w ten sposób i nie ruszałem tej nóżki.
No bo po prostu nie chciałem jej zniszczyć. Ona również została wyposażona w gumowe stopki, także nieważne, czy z urządzenia mamy zamiar korzystać na płasko czy pod kątem, nie będzie się ono nam ślizgać po blacie. Rolę przycisków w Stream Controllerze tak naprawdę pełni nam jeden, podzielony na kilka segmentów ekran dotykowy wraz ze zintegrowanym silniczkiem wibracyjnym, który przy dotknięciu ma zapewniać nam haptyczny feedback i informować o ich aktywacji. Niestety według mnie odczucia, które dostarcza, są mocno średnie, często gdy klikniemy za szybko, to nawet nie wyczujemy tych wibracji, a nikt nie będzie klikał w ten sposób, żeby je poczuć. No i jest on też dość głośny, także mając ustawiony ten sprzęt gdzieś blisko mikrofonu, na przykład podczas transmisji na żywo, może to denerwować waszych widzów. No mnie na przykład denerwował, mimo że nie streamowałem, ale podczas codziennej pracy, gdy z urządzenia korzystamy często, a nie tylko sporadycznie, to ten silniczek cały czas chodzi, no i powoduje hałas. Na szczęście w oprogramowaniu te haptyczne wibracje można sobie dostosować, a także wyłączyć całkowicie, jeśli by nam nie odpowiadały. Sam ekran ma tutaj około 4,5 cala, więc nie jest jakiś nie wiadomo jak duży, ale pozwala nam na korzystanie z wcześniej zaprogramowanych makr w dość komfortowy sposób. Nie ma on co prawda zbyt wysokiej rozdzielczości i jest to wyraźnie widoczne, zwłaszcza gdy przyjrzymy mu się z bliska, co z kolei skutkuje bardzo wyraźnymi przejściami pomiędzy poszczególnymi kolorami, jeśli ustawimy sobie na nim jakąś gradientową ikonkę. Szczerze mówiąc, nie przejmowałbym się tym jakoś zbytnio, bo nie służy on przecież do oglądania filmów, a ma tylko nas informować, jaka akcja kryje się pod daną ikoną, no i do tego celu jest on jak najbardziej wystarczający. Wokół niego znajduje się 6 wielofunkcyjnych potencjometrów, które bardzo ułatwiają nam obsługę poszczególnych programów oraz przyspieszają niektóre codzienne procesy, zwiększając tym samym naszą produktywność. Dzięki nim możemy sterować na przykład głośnością aktualnie odtwarzanych przez nas multimediów w taki bardziej naturalny i fizyczny sposób, który czujemy pod palcami, a nie cyfrowym suwakiem na pulpicie. Przy bardziej profesjonalnych zastosowaniach natomiast mogą nam one służyć do dużo dokładniejszej kolor korekcji filmów, edycji zdjęć czy nawet rysowania i to właśnie tutaj rozwijają swoje prawdziwe skrzydła. Dodatkowo każdy z nich jest równocześnie przyciskiem, któremu można przypisać dowolną akcję. Na przykład szybkiego wyciszenia dla pokrętła odpowiedzialnego za sterowanie głośnością mikrofonu. Przy pierwszym podłączeniu Stream Controllera do komputera od razu na ekranie pojawi nam się komunikat o potrzebie instalacji Razer Synapse, czyli takiego centrum do zarządzania wszystkimi sprzętami od Razera. Akceptujemy wszystko, chwilę czekamy i wydawałoby się, że już możemy zacząć programować sobie nasze skróty, ale nic bardziej mylnego. Musimy jeszcze na własną rękę, ponieważ nie dzieje się to automatycznie, pobrać ze strony Loupedeck'a ich oprogramowanie, w którym tak naprawdę będziemy mogli cokolwiek konfigurować. Aplikacja Razera w tym sprzęcie jest nam potrzebna tak naprawdę tylko wtedy, kiedy mamy na przykład ich oświetlenie i chcemy mieć możliwość sterowania nim z poziomu Stream Controllera, a w przeciwnym razie jej instalację możemy sobie tak naprawdę odpuścić i pobrać tylko software ze strony Loupedeck'a. Po uruchomieniu go na pierwszy rzut oka może nie wydać się zbyt przyjazny, a wręcz bardzo trudny, ale gdy spędzimy w nim chwilę na zapoznanie się ze wszystkimi funkcjami oraz tym, co gdzie jest, to potem łatwo go ogarnąć i trafić tam, gdzie chcemy.
Fajne jest to, że cały software Loupedecka działa na zasadzie drag and drop, więc wystarczy tylko wybrać z listy po prawej akcję, którą chcemy skonfigurować i przeciągnąć ją na wolny kafelek na urządzeniu. Znajdziemy tu ich multum, od bardzo podstawowych pokroju sterowania odtwarzaniem muzyki, głośnością systemu czy scenami w OBS-ie, po bardziej zaawansowane, takie jak wbudowany mikser głośności z podziałem na programy, czy możliwość używania Stream Controllera w roli numpada. Jako że pierwotnie było to urządzenie kierowane głównie do grafików czy montażystów, to oczywiście mamy tu preinstalowane bardzo rozbudowane profile do obsługi narzędzi, którymi te osoby na co dzień się posługują, ale także nic nie stoi na przeszkodzie, żeby skorzystać z tak zwanego marketplace'u, gdzie znajdziemy pluginy do innych programów stworzone zarówno przez community, jak i samych ludzi z Loupedecka. Dzięki temu Stream Controllera możemy wykorzystywać nawet podczas spotkań na Zoomie, pracy w Excelu czy do kontroli naszego inteligentnego podświetlenia w domu, a to wszystko jest kwestią zainstalowania odpowiedniej wtyczki. Urządzenie wspiera również interaktywne widgety, takie jak zegar czy pogoda, a ponadto możemy korzystać z niego zarówno horyzontalnie, jak i wertykalnie, bo w oprogramowaniu znajdziemy możliwość obracania interfejsu we wszystkich kierunkach. Jedyne, co mi się tutaj nie podoba, to fakt, że przemieszczając się pomiędzy poszczególnymi ekranami na urządzeniu przez gest palcem, nie uświadczymy żadnej animacji, tylko po prostu od tak pojawią nam się nowe ikonki. Nie chodzi mi już nawet o samą estetykę, chociaż fakt, w sprzęcie za takie siano mogłoby to wyglądać trochę lepiej, a o fakt, że mając włączone wibracje przy takim przesunięciu są one dokładnie takie same jak przy kliknięciu któregoś przycisku i za każdym razem przewijając ekran miałem wrażenie, jakbym też przez przypadek kliknął któreś makro. A wcale tego nie zrobiłem. No i co, moi drodzy? Według mnie Razer Stream Controller to naprawdę mega fajny kawałek sprzętu, który przyda się nie jednemu streamerowi, ale i nie tylko, bo dobry użytek z niego zrobi większość twórców. Niezależnie czy będą to transmisje z gier, montaż filmów, edycja zdjęć w Photoshopie, czy nawet, nie wiem, tworzenie muzyki. Jeśli chcecie mieć wszystkie swoje skróty klawiszowe pod kilkoma interaktywnymi przyciskami, przy czym absolutnie nie ogranicza was to, że jest ich tutaj tylko 12, bo możecie sobie tworzyć różne warstwy i tak naprawdę łącznie tych makr możecie tutaj, myślę, że mieć spokojnie kilkaset i dodatkowo 6 pokręteł do jakichś precyzyjnych ustawień, to to będzie idealny wybór. Ja z jego pomocą podczas testu zmontowałem kilka filmów i naprawdę color grading przy użyciu tych pokręteł to jest coś świetnego, bo nie tylko widzicie na ekranie, że na przykład tinta wam się zmienia z bardziej różowej na bardziej zieloną, to też czujecie to pod opuszkami palców i nawet samo przewijanie timeline'u jest bardzo satysfakcjonujące. Swoją drogą Stream Controller oprócz tego, że jest bardzo kompaktowy, to też waży mniej więcej tyle co przeciętny smartfon, a to z kolei w połączeniu z jego innymi zaletami czyni go bardzo wszechstronnym narzędziem dla twórców, którzy potrzebują dużej mobilności. Dorwiecie go oczywiście w naszym sklepie i z tego co wiem, to TechLord jest aktualnie jedynym w Polsce sklepem, który może pochwalić się dostępnością tego produktu, także jeśli jesteście zainteresowani, to sprawdźcie link w opisie, a tymczasem będziemy kończyli ten materiał, także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia i cześć!